Będę wedle sił rozszerzał cześć i miłość Najświętszego Serca Jezusowego, powiedział święty Józef Sebastian Pelczar. Trwamy w roku jubileuszowym setnej rocznicy śmierci wielkiego Polaka, patrioty, pasterza Kościoła, założyciela Zgromadzenia Służebnic Najświętszego Serca, świętego Józefa Sebastiana Pelczara, który przez papieża Jana Pawła drugiego został postawiony jako wzór do naśladowania. Jeśli któryś z odcinków dotyczących świętego Józefa Sebastiana Pelczara Cię ominął, serdecznie zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału. Dzięki temu otrzymasz powiadomienia za każdym razem, gdy pojawi się kolejny odcinek w poniedziałek, środę lub piątek. W ten sposób nic Cię już nie ominie. Jesteś tu po raz pierwszy? Zawsze możesz wrócić do wcześniejszych odcinków i lepiej poznać świętego biskupa, apostoła Najświętszego Serca. dwudziestego ósmego marca obchodziliśmy setną rocznicę śmierci świętego Józefa Sebastiana Pelczara. Bogactwo jego życia to przykład dla każdego z nas. Szczególnie mocno ujmuje mnie jego przylgnięcie do Najświętszego Serca Pana Jezusa i gorliwość w szerzeniu jego kultu. Dlatego też postanowiłem dziewięć piątków miesiąca spędzić z jego rozważaniami wpatrzeni w serce Jezusowe, wydanymi przez wydawnictwo Edycja Świętego Pawła. Rozpoczęliśmy już w pierwszy piątek lutego, przejdziemy więc wspólnie ze świętym Józefem Sebastianem Pelczarem przez dziewięć piątków, trwając w jubileuszowym czasie stuleciu jego narodzin dla nieba. Oczywiście możesz swoje dziewięć pierwszych piątków ze świętym Józefem Sebastianem Pelczarem odprawić, rozpoczynając od dowolnego miesiąca w roku. Nie zapomnij o zaplanowaniu dzisiejszej Eucharystii, która jest najważniejszym punktem praktykowania nabożeństwa dziewięciu pierwszych piątków. Zapraszam Cię do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Udział we mszy świętej, szczególnym sposobem uczczenia Najświętszego Serca Jezusa. Nie ma sprawy świętszej i korzystniejszej niż msza święta, w której Pan Jezus ponawia w sposób bezkrwawy ofiarę krzyżową i przyswaja nam jej owoce. Wierni mają uważać sobie za najwyższy zaszczyt i niewysłowione szczęście, iż mogą słuchać mszy świętej. Rozumiała to dobrze święta Małgorzata Maria i nie tylko skwapliwie spieszyła na każdą mszę świętą, w której mogła uczestniczyć, ale prosiła kapłanów znajomych o mszę świętą w jej intencji, to jest dla pomnożenia w niej miłości Jezusowej i dla rozszerzenia chwały serca Jezusowego.
Pochodziło to z objawienia Bożego, kiedy bowiem w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym ósmym zwróciła się do Pana z gorącą prośbą o łaski potrzebne dla pewnej osoby. Usłyszała taką odpowiedź: Przyrzekam Ci, że nie odmówię mojego miłosierdzia tej osobie, jeżeli zechce współdziałać z moją łaską. Niech tylko poświęci się memu sercu i postara się o odprawienie albo wysłuchanie mszy świętej w pierwsze piątki miesiąca w intencji oddania siebie i tego wszystkiego, co do niej należy, pod opiekę mego serca. Odtąd święta Małgorzata Maria starała się rozpowszechnić praktykę mszy wynagradzającej i wielką było dla niej pociechą, że brat jej Chryzostom w tej intencji mszę wieczystą przy kaplicy Serca Jezusowego fundował. Ona też zapewniła, że nie ma skuteczniejszego środka do wyproszenia sobie darów Bożych, jak odprawienie dziewięć piątków mszy świętej o męce pańskiej ku czci Najświętszego Serca. Niestety, ludzie zaślepieni, mając skarbnicę otwartą, nie spieszą do niej po dary niebieskie. Stąd zadaniem dusz pobożnych być powinno wynagradzać Panu tę niewdzięczność. Bądźże i ty z tych liczby, a więc spiesz na mszę świętą, ilekroć tylko możesz, a gdy nie możesz, słuchaj jej duchowo, przenosząc się myślą do najbliższego kościoła albo obchodząc w duchu wszystkie kościoły świata. Tak czyniła święta Małgorzata Maria i tak zachęcała swoje nowicjuszki. Ofiarujcie Panu Jezusowi wszystkie ofiary święte, jakie się odprawiają w całym Kościele Świętym. Proście waszych aniołów stróżów, by za was uczestniczyli w tych ofiarach i składali hołdy Bogu dla przebłagania Jego sprawiedliwości. Ponieważ o każdej porze dnia i nocy odprawiają się msze święte, bo gdy u nas wieczór zapada, na drugiej półkuli słońce wschodzi, przeto w ślad za słońcem sprawiedliwości, które w Eucharystii Świętej przyświeca całemu Kościołowi. Przenoś się duchem do tych szczególnie świątyń, w których ołtarze są opuszczone, a Pan Jezus ofiarujący się mało znajduje czcicieli. Każdej mszy świętej słuchaj tak, jakbyś był na Golgocie w owej chwili, gdy się spełniała ofiara krzyżowa. A więc z wiarą świętego Jana, ze skruchą Magdaleny, z miłością Boga Rodzicy, stawaj przed ołtarzem z skupieniem i głęboką czcią, a zaraz na początku wzbudzaj akt skruchy pochodzący z miłości doskonałej. Potem łącz się myślą i sercem z kapłanem, uważając na pojedyncze części mszy świętej.
Ale nie zadowalaj się samymi tylko ustnymi modlitwami. Po przeistoczeniu oddawaj najgłębszy pokłon Panu Jezusowi i zwracaj się do Jego serca, by Mu składać dzięki za niewymowną miłość, jaką pała ku nam, i wynagradzać te zniewagi, na jakie Go ta miłość naraziła. Rozmyślaniem o cudach Jezusowych, jaśniejących w Przenajświętszym Sakramencie, gotuj się do komunii duchowej, która jest gorącym pragnieniem połączenia się rzeczywistego z Panem Jezusem. Po mszy świętej ofiaruj ją sercu Jezusowemu, prosząc o te łaski, które Mu szczególnie polecałeś. A cóż znaczy uczestniczyć we mszy świętej w zjednoczeniu z sercem Jezusowym? Oto nic innego, jak tylko łączyć się z intencjami tego serca boskiego, a stąd rozważać doskonałość i bogactwa, jakie serce boskie objawia nam tej ofierze. To znowu w zjednoczeniu z tym sercem wzbudzać akty odpowiednie dla czterech celów mszy świętej, a więc uwielbienia, dziękczynienia, przebłagania i prośby. To wreszcie słuchać mszy świętej z takim usposobieniem, jakie miała Matka Bolesna pod krzyżem. Modlitwa końcowa. O Panie, dzięki Ci za to, że nie przestałeś być mistrzem naszym, bo to w Najświętszej Ofierze obchodzisz codziennie całą ziemię i z każdego przybytku mówisz do nas ciągle głosem dziwnie słodkim. Omów, Panie, i do mnie, abym wolę Twoją zawsze rozumiał i święcie spełniał. Dzięki Ci też za to, że w tej tajemnicy modlisz się ciągle za nami i za nami. O naucz i mnie modlić się doskonale, abym zawsze prosił w imię Twoje, a łącząc się z sercem Twoim i ofiarując Ojcu Niebieskiemu Twoje zasługi, otrzymał łaski potrzebne dla siebie i dla drugich. Litania do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszystkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających w Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenie w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek powiadomienia, aby żadnego nie przegapić.